Witajcie, z tej strony Adison, a to jest druga część nowej serii, gdzie przedstawiam całą chronologię uniwersum Jurassic Park i Jurassic World. Przedstawiam nie tylko kolejność filmów, która jest banalna, ale poszczególne wydarzenia między filmami, które nie zostały przedstawione bezpośrednio w filmach lub zostały tylko wspomniane. W poprzednim filmie zakończyliśmy na Zaginionym Świecie i roku 1997. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, zachęcam do zapoznania się z nim i powrócenia tutaj. A teraz, bez zbędnego przedłużenia, lecimy z materiałem.
Welcome to Jurassic Park.
Life finds a way.
Po incydencie w San Diego z udziałem tyranozaura, Komitet Nauki w Stanach Zjednoczonych razem z kluczowymi pracownikami InGen wydał rozporządzenie, na mocy którego dostęp do wysp należących do InGen zostaje ograniczony. Nie mogły być również klonowane żadne nowe okazy. Jakiś czas po incydencie w San Diego Alan Grant wydaje swoją drugą książkę, gdzie opisał swoje doświadczenia w Jurassic Parku. 31 grudnia, 2 minuty przed północą, umiera John Hammond, twórca Jurassic Park. Według Simona Masraniego ostatnim życzeniem Hammonda było, aby Masrani przejął InGen i został zarządcą spuścizny Johna. 5 minut po północy już w 1998 udało się na krótką chwilę zreanimować Hammonda, jednak był to tylko chwilowy sukces. Oficjalnie John Hammond, założyciel InGen oraz twórca Jurassic Park, umiera w 1998 roku. 10 stycznia Simon Masrani planuje spotkanie z nieokreśloną osobą w sprawie następnych 10 lat, które odbędzie się 15 stycznia. Masrani Global oficjalnie przejmuje InGen. Dosyć niewiarygodne źródło w postaci gier mobilnych Luddi podaje, że przejęcie nastąpiło 17 maja, jednak nie ma na to twardych dowodów w lore. W ciągu 100 dni InGen nielegalnie wznawia działania na Isla Sorna, a w ciągu 9 miesięcy garstka pracowników sklonowała nowe okazy, w tym ceratozaura, korytozaury, ankylozaury i spinozaura. A w 1999 roku Biosyn rozpoczyna operację Regenesis, mającą na celu odnowienie firmy poprzez przejęcie badań InGen. Agenci Biosyn zinfiltrowali nielegalną placówkę na Isla Sorna, podszywając się pod pracowników InGen. InGen opuszcza Sornę, zostawiając zwierzęta samym sobie. Jakiś czas później Masrani Global zyskuje ograniczony dostęp do strefy B, a Simon Masrani jest świadkiem narodzin Parasaurolofa. 23 października Simon Masrani postanowił nadać nową nazwę swojemu parku jurajskiemu. Powstanie Jurassic World, a Henry Wu zostaje awansowany na głównego genetyka InGen. Między 23 maja a 20 czerwca dzieje się akcja Parku Jurajskiego 3. Vic Hoskins zostaje wysłany, aby schwytać pteranodony, które wydostały się z Isla Sorna. Po zakończeniu operacji sukcesem zostaje awansowany na szefa ochrony InGen. W 2002 roku dinozaury, które ocalały na Nublar, zostały przetransportowane na Sornę do czasu przygotowania im nowych wybiegów.
20 lipca 2003 roku Henry Wu odkrywa, dlaczego sklonowane dinozaury nie mogą mieć piór. Winowajcą jest niefunkcjonalna kopia genu stworzona przez mutację. Było to spowodowane długotrwałą manipulacją DNA zwierząt i połączeniem DNA gatunków innych niż dinozaury. W marcu domniemany przedstawiciel Masrani Global Corporation, którego nazwisko zostało pominięte we wszystkich dokumentach, argumentuje za złagodzeniem ustawy o ochronie genów. W szczególności prosi się o usunięcie zakazu klonowania i inżynierii genetycznej nowych gatunków, aby umożliwić dalsze badania medyczne, które przynosiłyby korzyści i ludziom, i dinozaurom, i również innym zwierzętom. UHCS pozwala na cofnięcie ograniczeń, ale kluczowi członkowie zarządu zostali przekupieni przez InGen, aby podjąć tę decyzję. Nikt poza nielicznymi nie wiedział, że przedstawiciel był korporacyjnym szpiegiem Biosyn Genetics. 10 lutego 2009 roku Charlotte Lockwood nagrywa swoje ostatnie nagranie przed śmiercią, gdzie używa patogenu, aby wyleczyć Maisie z choroby genetycznej. Benjamin Lockwood i Iris Carroll tworzą historię, w której Charlotte zginęła w wypadku samochodowym 31 czerwca 2008 roku. Aby zachować swoje badania i Maisie w tajemnicy, istnienie Maisie jest ukrywane przed większością ludzi, a garstka wybranych, którzy o niej wiedzą, dowiadują się, że Maisie została sklonowana przez Benjamina w akcie żalu po śmierci jego córki. Prawdziwą prawdę zna tylko bardzo niewielka liczba osób, którym Lockwood całkowicie ufa. I na tym zakończymy drugi odcinek pełnej chronologii Jurajskiej Sagi. W opisie zostawiam link do Jurassic Pedii, z której brałem informacje. Okres między 2005 i 2015 jest bardzo szczegółowo opisany, dlatego przepraszam, jeśli ominę coś istotnego. Mam nadzieję, że tym razem film obejrzy więcej osób, a teraz trzymajcie się i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.